To jestem ja, to jest moja chata. A to twoja stara na heroinie. Pewnego razu wracając z budy chciałem pierdolnąć ryjem o beton, ale przed tym zajebać jakąś bośniacką wioskę, a potem pierdolnąć partyjkę w Team Fortressa 2. Wchodzę do środka. I widzę kurwa jego. To jest dozorca z dzisiu, chłop nic nie robi poza jaraniem taniego zioła. Ja patrzę na niego, a on na mnie, a ja na niego, a on na mnie, a ja na niego, a on na mnie. On też się na nas patrzy, ale chuj mu w dupę. W końcu mu mówię, że jest menelem jebanym i walę mu kopę na ryj. I wychodzę. Nagle dostaję w ryj drzwiami. Okazuje się, że to pani Halinka. Krążą plotki, że Halinka zajebała jakiegoś dzieciaka w Halloween, bo przebrał się za wokalistę Slipknota. Wstaję i mówię do niej. Czego kurwa chcesz, pasztecie jebany?
Szatan cię kurwa opętał, rozumiesz? Szatan.
Wyjebałem jej kopę na ryj i poszedłem dalej. Nie minęło 5 sekund, a dostałem drzwiami od tego zjeba. To jest Grzesiek Furas, który żyje w schowku na miotły za zasiłek 650 zł na miesiąc. Jego główne zajęcie to ruchanie bab i nie tylko poznanych na konwentach dla umysłowo chorych. Wchodzenie w głębszą polemikę z tym zjebem skutkowałoby w wyraźnych uszczerbkach na zdrowiu, więc dałem mu parę ciosów, a potem zrobiłem z niego personalnego grilla dla z dzisiaj, jakby mu gastro weszło. I pojechałem na górę. I wysiadłem. I poszedłem do mieszkania. I oczywiście dostałem kurwa drzwiami.